Tak ma być. A ja robię sobie flotę, bo póki co nie mam floty, ale w sumie mogę sobie na advisora, więc sobie weźmiemy tego advisora sobie na razie weźmiemy. Fajny diplomatic reputation, zobaczcie, jaki mamy już 3+, jaki ładny. No dobra, jeszcze sobie zbuldniemy jednego shipa. Bardzo lubię te amerykańskie, polskie gadki, no ale co tam. Bardzo wygodne są te gadki. <laughs> Nieśmieszne. O, czyżby Węgry chciał wypisować? Nie może być, nie może być. Ja mogę poczekać, Węgry. Ja mogę bardzo długo czekać. No dobra, może annual treaties jakieś, co? Z Papal State'em już się nie zadawaj. Dobra, ja poczekam, Węgry, ja poczekam. Jak ci Pest padnie, to będziesz inaczej śpiewał. Mam nadzieję, że tak się stanie. Jak wygląda sytuacja na świecie? Jest Kastylia, ładna Kastylia, jest Aragon, ładny Aragon. Jest Polska, Polska niewiele zdziałała, póki co widzę. Litwa, mają personalną unię, Moskwa widzę chyba ciśnięta jest przez Kazań na chwilę obecną. Ottomani już Bizancjum zjadły, Albania jeszcze jakoś dziwnym trafiem żyje, Serbia również. No i niech im się żyje jak najdłużej. Dobra, bo uwaga, bo my tutaj będziemy mieli zaraz duże te. War Exhaustion, już mamy dosyć duże. A jeszcze trochę tę wojnę chcę pocisnąć. Jeszcze niech się Węgry boją, niech się boją, tylko kuźwa już coś się dzieje złego i brzydkiego, bo War Score maleje. I już nie chcą pisa. Trzeba było pisować, kiedy była okazja. Ech. Naples. Fuck, Aragorn. Fuck, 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 jak Faczol Donald. No dobra, będzie trzeba tą armię naplesową zniszczyć. Ej, ej, no właśnie, idź ze mną, no. Papież został papieżem. Jakie to słodkie. Minusy, ale i tak ciśniemy. No, długo, długo walczą. Dobra, ściśnięci. Luka tam została, niech se siedzi. Merdżujemy. I teraz wypadałoby tego zaatakować. Tak też zrobimy. Stać mnie? No tak nie za bardzo. No kuźwa! Jak ty grasz, Austro? Nie umiesz grać, jesteś głupia! Jesteś bardzo głupia, ale ja już widzę, uzyskam od papieża to, co bym sobie życzył. Ale życzyłbym sobie jeszcze, żebyś się z Aragornem nie kurwił. Może Aragon będzie chciał sojusz tej, co wy na to? Ja to muszę jak najwięcej w tej wojnie ugrać. To jest wojna, która idzie jeszcze póki co po mojej myśli. Jeszcze jestem w stanie coś tu ugrać. Ej, Siena. Ej, nie gadaj, że wygra to. Ej, czajcie, że on to wygra?
2000 na 6000 jeszcze to wygrają. No nie, bo się to dopierdzieli, no to nie za bardzo. Ale ja tu zaraz idę pomóc. Spokojnie, sobie zmerdżuję ładnie i idę na pomoc. Na razie aż tak dużo nie tracimy tego. Tutaj widzę już znowu Węgry dostały po dupeczce. PiS. PO. PiS, PO z Papal State'em. Nie będziecie gadać, prawda? Już nie. Już nie będziecie gadać. Mnie to bardzo cieszy. Dajcie mi troszkę pieniążka. No a tyle więcej nie trzeba. Ale z Papal State'em już nie gadajcie. Tak więc wysyłamy Demenda. Bardzo się z tego powodu cieszymy, bo mamy pieniądze i pokój z Węgrami i 50%. Aragorn, czyli czy tam Naples, jeszcze pisów nie chcą, ale do tego pisów je niebawem zmusimy te państwa. No, powiedzmy, że Ferrara. No to świetnie, po prostu cudownie. Załatwimy. Po prostu będą dwie pieczenie na jednym ogniu. Fantastycznie. No dobra, no to w sumie ja za dużo od ciebie nie chcę, chociaż najchętniej to bym cię rozebrał na części pierwsze. Na pewno to bym ci najchętniej wziął i to bym ci najchętniej wziął. Te dwie wezmę sobie w sumie, to też bym w sumie najchętniej dał. Nie, nie, to muszę wziąć dla siebie, tamte biorę dla siebie. Więcej, o, to ci mogę jeszcze wziąć. Tylko właśnie Royal Treaties bym chciał z... Kurwa, i nie, z Wenecją. To jest bardziej istotne. To Annual Treaties. To Annual Treaties jest bardzo, bardzo istotne. Wiem, że tobie się podoba, mi też się to podoba i tak zrobimy. Trochę dostaniemy Aggressive Expansion, ale dobra, to nas nie ten. Spróbujemy się... Czy Austria mi tu jeszcze przyjdzie pomóc, czy tak nie za bardzo? Niechętnie chyba widzę. Będę pierwszy. Oni dostaną podupskę. A jednak ja. Dobra, ale wygrywamy, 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 wygramy, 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 wygramy. Wygraliśmy. Cudownie. Teraz Papal State'a jeszcze sobie zjadymy. A nie mogę, bo tam jest fort. No dobra, idziemy na ten fort, dalej go tam gnębić. O, Austria, no! We właściwym miejscu, o właściwym czasie. Austria, fantastyczny sojuszniku, mój ty drogi. I proszę państwa, Aragorn dostał po dupie, ale może się tu cofnąć, co mnie nie cieszy za bardzo, bo tutaj ja sobie z nim nie dam sam rady. No wypisuj, no co ci szkodzi? Ja muszę wziąć jak najwięcej w tej wojnie, bo druga się już tak szybko nie zdarzy. Muszę ich przycisnąć. Dlaczego jesteś taki chamski dla mnie? Co to jest? A, keep. No, keepniemy na razie i stracimy przez to trochę Republican Tradition i mamy dodatkowy Stability Cost Modifier droższy, znacznie droższy.
Dobra, ale ja tu jeszcze mogę go ścisnąć. Tak jest! Austria przyszła do mnie! Dzień dobry! Cudownie, Austria. Jesteś we właściwym miejscu teraz. Teraz to ja się nie boję. Teraz to ich ciśniemy. Zniszczymy ich, jak psy. Weźmiemy może nawet Rzym. Starać tam wszystko weźmiemy. Dostaniemy taką agresywną ekspansję, że do usranej śmierci będziemy starać po gaciach. <laughs> Ale co tam? Trzeba walczyć, póki można. Teraz jest bardzo dobra wojna, mi się wydaje. Tak jest. Arbruzja jest nasza. The Siege of Napoli się skończyło. Może już chcą wypisować. Może chcą wypisować. Tak jest, chcą wypisować. Ja nic od ciebie nie chcę, kochany. A jakbym ci tak kazał... Ja to byś dużo musiał. Masz z Francją. To nie, nie gadaj z Francją. Nie gadaj z Portugalią, nie gadaj z Burgundią. Dobra, z Burgundią możesz, z Francją nie możesz i z Portugalią też możesz. Z Francją ci nie wolno. Bo Naples, prawda, mi się przyda. No to też tak. No dobra, poczekajcie, jakbym sobie wziął w tej wojnie... Czemu? Ja nie chcę żadnej Enforced Military Alliance. Chyba, żebyś się stał Florentine Vassal, nie chcesz, nie? Ojej, 180. Bo to kosztuje podwójnie. Ale to bym mógł załatwić sobie u niego w sojuszu i to by było już troszkę inaczej. Ale nie chcę, nie chcę. Drożyzna, drożyzna. Pieniędzy nie chcę, tego mi nie dasz. Ale też mi nie dasz. Bo co, bo 10? To aż tyle kosztuje? No tak, no podwójnie tak jest liczone. Dobra. Annual Treaties i weźmiemy pieniądze. I wysyłamy demand. No oczywiście Annual Treaties z Francją. I pieniądze. I dobra. I już mamy. I Papal State już jest mój. Tak, nie dostałem po dupie za żadne tam rzeczy. Nic nie nabroiłem brzydkiego. Ojej, ty się bijesz jeszcze z Wenecją. Biedna Wenecja. Ja bym ci pomógł, koleżanko. Ale nie mogę teraz. No dobra. To teraz zrobimy pokój z papieżem. Jak tylko wróci mój dyplomata. I papieżu. Mój papieżu drogi. My chcemy tak. My chcemy od ciebie wszystko w sumie, co się da. Dlaczego tego nie mogę?
I w sumie mielibyśmy wszystko. I ogromną agresywną ekspansję, to nie. To już mniejszą. Tę najfajniejszą. I tak to zrobimy. I pieniądze jeszcze. Pieniądze, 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 pieniądze. I War Reparation. A tak, jeszcze ten. Już nie, nie gadać. O Jezus, z Francją brońcie, Panie Boże. Ja nie chcę twoich pieniędzy, a z Francją nie wolno ci gadać. Dobra, jak tam? No, trochę, trochę, ale to damy radę. Tak więc send amount. A, jeszcze trochę mogę wziąć pieniędzy. Lepszego już nie dostaniemy pokoju. Dobra, tak więc wysyłamy i cieszymy się niezmiernie. Trochę agresywnej ekspansji po dupeczce, ale mamy fantastycznego wasala. Dodatkowo musimy skorować. Tylko chwila, Romania nie była. Nie, nie była. Dobra, bo teraz bym zaczął korować, a nagle by Austria powiedziała: kochanie, mamusi żądać, to nie jest twoje. To nie jest twoje, mój drogi. A ja bym mógł powiedzieć, ale to jest moje, to jest moje. A ona powiedziała, nie, to nie jest twoje. I moglibyśmy się tak sprzedać do usrania śmierci, ale i tak ona by miała rację, ma więcej armii. Tak jak kłótnia z kobietą. Nie miałaby po prostu sensu. Możemy wziąć to, ile mnie to kosztuje? 603. Pff, ja mam 673. Ja najpierw muszę skorować to, co mam do skorowania. To są niestety mocne prowincje, więc... Ale możemy jeszcze wziąć teraz marketplace. Yay! Can build marketplace. I to zrobię oczywiście, ale to już za chwilę. Teraz sobie korujemy. Siena sobie pięknie tutaj radzisz. No jestem z siebie wręcz bardzo dumny. A Papal State to Papal State. I teraz tak, ja chciałem tego Trigger Modifier Occupation of the Rome. Is not Italy. No właśnie, a jakbym był już Włochem, to bym mógł ten Rome wziąć. A jak nie, to niestety mielibyśmy takie brzydkie rzeczy jak Diplomatic Reputation i Papal Influence. Ale co nam tam wtedy ten Papal Influence w sumie? Dyndałby mi i powiewał. No dobra, niestety nadal jeszcze za bardzo nie mogę sobie pozwolić na wasalizację tego typa. Ale mogę sobie na pewno... Military Access from Provence, Genua, w dupie to mam. Dobra, czyli tak, teraz no nie mogę wypowiedzieć wojnę. A Austria i tak po tamtej stronie. Ale mogę wypowiedzieć Romowi i wtedy Ferrara pójdzie jak gdyby tak za jednym razem. No, od razu ją zdobędziemy. Prawdopodobnie jako wasala. I teraz tak, kto tu jest w ogóle moim sojusznikiem? No Wenecja już nie jest, jest tylko Luka i Austria. I tak niech na razie zostanie. Zimprowujemy sobie relacje, jak tutaj wygląda. 75. No to sobie zimprowujemy relacje. Nie, jak...
Nie tu, tu. <laughs> Jeszcze bym fabrykował claima dla mojego sojusznika kochanego. Dobra, trochę zwolnię grę, ale niech sobie powoli leci. I teraz tak, no raczej mało kto by tutaj chciał być moim wasalem. Co najwyżej ci tutaj. Co tutaj się dzieje? Improve in Siena. Dlaczego Siena mnie nie lubisz, moja droga? Co się stało? Declared war. No to dawno temu i nieprawda, no. Nie kochasz mnie, tyle ziem ci dałem, jeszcze problem. Lepiej koruj, póki czas. Już korujesz, bardzo ładnie. No dobra, no dobra, dobra, nie kochasz mnie, to nie, chuj ci w paździerzycę. Ja sobie to zrobię inaczej. Ja sobie teraz zrobię tak, bo ja muszę sobie zrobić więcej armii, aż 4 więcej mogę mieć. A jak tutaj stoimy? Jak tu jest? 6 do 4. Zrobimy sobie 2. No mamy złote. Zrobimy sobie 2T, to będziemy mieli 8 do 4. I to będzie dobry stosunek. I tu nie mogę, bo tu się koruje. To zrobimy sobie jeszcze jednego tego, to będziemy mieli 9, ja zrobię 5. Nie, to 2T jeszcze po prostu. Okej, ile tu mamy pieniążków? Plus 15? No tak, bo dostajemy pewnie War Reparations? Nie, plus 8, 0,8, no tak. No, dostaliśmy trochę po dupie, jeżeli chodzi o inflację i War Exhaustion musimy trochę zredukować, bo dosyć mocno poszła w górę. A niestety jest tu wpływ na National Unrest i takie tam, a National Unrest nam jest absolutnie w chwili obecnej niepotrzebny! Jezus. Wojna. The nation of Austria, your faithful ally, is requesting that you come to their aid in the Venetian conquest of Mantua. Against Venezia, Corfu, Naxos, Francja, rycerze. This is defensive war where we need to help you out. Kurwa, a ty nic nie masz pewnie. Z Francją nie dasz rady. Przecież wygląda to całkiem nieźle, no. Kurwa, no wypadałoby pomóc, bo jednak stracić Francję to słabo. Aaaa! No nic! Musimy spróbować, musimy spróbować. Kurwa, no nie mam wyboru, muszę spróbować. Na razie się tam nie angażujemy. I z kim mamy wojnę? Kurwa, z całym światem. No, głównie chodzi problem z tym jest taki, że z Francją, ale Francja z Prowansją też tutaj, ale główne siły są tu oczywiście. Mantua też nie jest z nami. Genua jest z nami, fajnie, Genua jest z nami. Dobra, damy radę, coś tu ugramy. A, ale to ja chciałem Mantuę podbić. <laughs> No innym razem. Na razie się nie mieszam do tej wojny. Jak Austria zaatakuje, to ja pomogę. Ale nie teraz.
We lost Casus Belli against Genua. Z kim jest Genua właściwie sprzymierzona? Z Prowencją, Austrią i Savojem. No tak, Austria wezwała wszystkich sojuszników, bo sobie nie daje rady, to oczywiste. Lorraine, to też jest pewnie ich sojusznik, oczywiście, że tak. Jeszcze jest Burgundia, dosyć długo. I co to jest? Prowencja. No ja poczekaj, ja robię armię, no. To musisz poczekać, dobra, przyspieszymy trochę. No nie, znowu straciłem wszystkie stateczki. Nie, jeszcze nie straciłem, szybko wracać. Tak jest, wracaję. Szybko, szybko, szybko. No nie, i tak Wenecja was tam zje! Nie, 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 idźcie inną drogą. A, już jest potok. A nie, bo są na tym. Ech, na wycofywaniu się, dobra. Jak jest wojna, to do domu. Jezus, przepraszam za te samoloty. No ale trudno, lecę, co zrobię. Okej, no z Francją no wypadałoby iść pomóc, no coś może się ugrało, tak to. Mają dwugwiazdkowego... Siena, gdzieś ty tam polazła. Jesteś głupio. W sumie też Austria ci pomoże, może coś ugracie. W sumie źle to nie wygląda. Poczekajcie, czekajcie. Dalej, szybciej Austria! Szybciej! Szybciej! Tak jest! Ej, wygramy tamto. Ej, idę sobie coś poukupować, idę na Weronę. Może też coś zyskam w tej wojnie. W pierdol dostanę co najwyżej. A spróbować warto. Kto by nie chciał Wenecji? Ja bym chciał. Tylko z cholera znowu War Exhaustion, nie? Dobra, pięknie ich zniszczyliście, brawo. Brawo wy, brawo! Jesteście cudowną armią. Wszyscy za wami płaczą. Tak, wspaniała armia, trafię się raz na ruski rok. Mogę wypowiedzieć ci wojnę. <laughs> Tak, przy okazji. Dobra, jak tu Relation Improvement? Dużo, dosyć dużo. Siena 200, cudownie. Kiedy będę mógł aneksować? Jeszcze trochę. A jeszcze trochę dam jej tutaj tych ziem. Też nie za dużo, bo Papal State se zwasalizuje. Żeby nie było. Florence okupuje Verona, cudownie. Pójdziemy se tu. Tam se pokupujemy co nieco. Trochę manpowera mamy, więc możemy se poszaleć. Niewiele, co prawda, ale zawsze coś. Z kim? Z Palantine i Papal State. No tak jak mówiłem, wypowiemy wojnę Papal State i w tym momencie mamy wojnę z tymi. Szkoda, że nie mogę ich aneksować. Zwasalizować. No mamy słabą ekonomię, no co prawda, no nie zarabiamy szałowych pieniędzy. Ale to się zmieni. Ja bym chciał temple. Gdzie mogę? Tu. I tu. I tu nie mogę. A zaraz będę mógł.
Tylko żebym teraz nie został zaatakowany, bo to mi się nie będzie podobać. No nie mogę wypisować osobno, bo osobno wypisuję, to stracę. No dobra, wracamy się, wracamy. Nie, nie biorę udziału w tej wojnie więcej. To, żem se wziął i niech se będzie. Masz Mantua, to jest twoje, ciesz się. Możesz rozebrać Wenecję na kawałki, ja tam się zgadzam na takie rzeczy. No to co, przegrywa to trochę, 2%, ale jednak. Naples cały czas jest tym zasranym Aragonem w tej pierdzielonej Unii. No dobra, już tak nie improwizuj tej relacji, normalnie wlezesz tak głęboko w dupę, że cię będą musieli cholera dźwigiem wyciągać. Jak tam z nas technologiami? O, zaraz będzie to, bardzo fajnie. Niewiele straciliśmy ten Republican Tradition, to jest dobre, że na razie się tak dobrze trzymamy. Miało być War Reparations, gdzieś chyba nie wziąłem. O, już mamy 14 armii, plus 5, plus 1. Kto to jest? Naxos. Zabij. <laughs> Zabij! Nie wiem, gdzie to leży w ogóle. Gdzie jest Naxos, kuźwa? Co to w ogóle jest? O, dierit, jaki ładny. No tak, dostajemy po dupie, bo mamy ten... Uzupełnienia, a nie chcemy uzupełnień. Wenecja głupia nas blokuje, no. Idź sobie. No i dobra, na chwilę obecną to było takie cięcie i spotkamy się po krótkiej przerwie, bo ta wojna się skończy jak się skończy. My już w niej udziału nie bierzemy.